Na karcie oceny widzenia funkcjonalnego mamy również kilka dodatkowych elementów. Sprawdzamy według obserwacji i odnotowujemy, jak widzimy, jak dziecko reaguje, jak dziecko zachowuje się wzrokowo. I mamy tutaj kilkanaście tych obserwacji. One są w pewnym sensie bardzo intuicyjne, bardzo proste, bo światłowstręt bardzo prosto jest zaobserwować. Ja często, kiedy wykonuję testy i muszę zgasić światło, to widzę, w jaki sposób po zapaleniu światła dziecko się zachowuje, czy wpływa to na jego zachowania, czy nie wpływa. Więc mamy tą obserwację, mamy również informację z wywiadu. Obserwujemy również oczopląs, czy występuje, czy nie występuje, ewentualnie kiedy się pojawia. Czy mamy potrzebę stymulacji, czy dziecko wpatruje się w światło, czy mruga oczami dodatkowo, czy zaciska oczy, czy ewentualnie przyciska piąstkami oczy. Czy dziecko postrzega barwy, czy ono je rozróżnia, czy potrafi też nazwać ewentualnie, czy ma preferencyjną barwę. To jest ta barwa, często w korowych zaburzeniach widzenia, którą dziecko po prostu lubi, wybiera, jest jego pierwszym wyborem, pierwszym skojarzeniem i to nie jest tak, że ono nie widzi pozostałych, ale zdecydowanie preferuje tę jedną, lepiej ją postrzega. Podobnie preferencyjne pole widzenia i tutaj znów będziemy mieć element, że dziecko postrzega całe pole widzenia, ale część pola widzenia jest jego preferencyjnym, jest jego pierwszego wyboru i na to pole widzenia będzie zwracało uwagę najbardziej. Czy zmiany wzrokowe są postępujące? I tutaj mamy na myśli jakby dwa procesy w pewnym sensie. Pierwszy z nich to jest, czy choroby, obojętnie, które dotyczyłyby dziecka, czy dają zmiany postępujące, czy wzrok cofa się, czy zanika, czy mamy trudności z polem widzenia, z percepcją, z zrozumieniem, czy te zmiany właśnie są coraz bardziej degeneracyjne, czy ewentualnie w procesie terapeutycznym te zmiany są stałe, albo dzięki terapii rozwijamy i następuje poprawa. Tak, no i właśnie tu z drugiej strony, czy trudności z widzeniem są stałe? I tu mamy coś innego na myśli. Czy trudności są stałe na zasadzie, czy każdego dnia, każdego tygodnia obserwujemy to samo, czy jednak warunki wzrokowe są zmienne na zasadzie, że my w zależności od tego, czy jest rano, czy wieczór, czy początek tygodnia, czy tydzień, czy po prostu jest zmienność, czy obserwujemy ją. Może być tak i to i w zezach występuje, i w oczopląsie, i w postrzeganiu wzrokowym, i w korowych zaburzeniach widzenia, że są dni i okresy, kiedy pacjenci widzą lepiej, a są momenty zaostrzenia się i występuje częściej zez, częściej oczopląs, częściej zaburzenia percepcji, czy postrzegania, czy przetwarzania wzrokowego i widzimy, że w tych okresach dziecko jest trudniejsze i patrzy mu się trudniej.
Czy dziecko ma problem z patrzeniem na nowe bodźce? Czyli tu, gdy wprowadzamy dodatkowy bodziec, czy dziecko postrzega go, akceptuje, czy ono go widzi, czy musimy jakby izolować te bodźce i wprowadzać każdy oddzielnie, nie dodawać następnego. Trudności z patrzeniem na złożone bodźce, czyli gdy mamy na przykład tło i na to wprowadzamy jeszcze dodatkowe zabawki, dziecko sobie z tym radzi. Czy kiedy jest wiele elementów na biurku, wiele elementów na tablicy, czy dziecko nie ma problemów z postrzeganiem tych bodźców, czy nie gubi się, czy musimy izolować te bodźce. Tu bardzo ładnie w terapii wygląda to w ten sposób, że czy dziecko na przykład na kartach odtłumiających radzi sobie bardzo dobrze i spokojnie odczytuje te elementy, czy jednak na tablicy muszę powiesić elementy odizolowane na przykład ze Spajaja, z gry Spajaj i wtedy te elementy na przykład wybieram tylko zwierzęta albo tylko buzię i wyizolowane kształty 4, 8 tych kształtów wisi na tablicy w pewnych odstępach od siebie. To bardzo widać, że dzieci niektóre nie funkcjonują na złożonych elementach i no, jest to pewna cecha bardzo często korowych zaburzeń widzenia. Trudności z postrzeganiem dali polegają na tym, że pacjent patrząc na dal widzi wszystko jako jedno tło, nie rozróżnia elementów przestrzennych, nie rozróżnia ruchu bardzo często i nawet jeżeli ktoś jest wprowadzany do pokoju, coś się zmienia, to to dziecko być może widzi to jako jeden element tła, nie jest to przez niego rozróżnione i wtedy ta dal go nie interesuje, on w ogóle ją pomija, skupia się na bliży i to ta cecha też jest przy korowych zaburzeniach widzenia bardzo często widoczna. Atypowe odruchy wzrokowe, czyli czy mamy odruch źrenic na światło, czy mamy odruch rogówkowy, czyli właśnie źrenica zwęża się w momencie, kiedy mamy wystawienie na światło, czy w momencie, kiedy coś zbliża się do oka, dotyka rogówki, czy oko się zamyka, czy te odruchy występują, czy występuje odruch konwergencji, gdy patrzy dziecko na zbliżony obiekt i czy ten odruch jest. Jeżeli nie ma, to zaznaczamy tutaj tak, występowanie tych odruchów albo brak tych odruchów. Latencja wzrokowa, czyli opóźnienie. Chcemy, żeby dziecko gdzieś popatrzyło i ono owszem popatrzy, ale za 2-3 sekundy. Chcemy, żeby coś przeczytało, przeczyta, ale znów następuje opóźnienie, czy żeby coś chwyciło, zrobiło i widzimy ewidentnie, że to przetwarzanie, analiza wzrokowa jest wydłużona, że na jakimś etapie dziecko potrzebuje dłuższego czasu i ten proces jest opóźniony. Bardzo często przy korowych zaburzeniach widzenia występuje, przy słabowidzeniu niekoniecznie. Uciekanie oka z daleka, uciekanie oka z bliska. Jeżeli występuje, warto zapisać, w jakim kierunku czy stale, czy okresowo, to też warto w uwagach odnotować. Czy dzieci zamykają oko podczas obserwacji z bliska jedno z oczu, albo czy podczas obserwacji z daleka jedno z oczu zamykają. Można również odnotować, które i jak często. Przechylanie głowy z bliska i z daleka, również jak często występuje, na którą stronę, czy występuje. Trudności z koordynacją dużą, trudności z koordynacją małą, trudności z poruszaniem się również obserwujemy i widzimy, czy są prawidłowe, czy są nieprawidłowe, czy te trudności występują, czy nie. I możemy również zanotować uwagi. Według tego arkusza diagnozy funkcjonalnej możemy również wystawić zaświadczenie, możemy wystawić opis funkcjonowania wzrokowego dziecka na potrzeby poradni, dla potrzeb rodziców, dla potrzeb szkoły. Jeżeli Państwo spotykacie się z dziećmi tylko na diagnozę funkcjonalną i wykonujecie ją, to warto tutaj też wspomóc się wywiadem medycznym, tym jakie wyniki przynoszą nam rodzice, ale to, co przy diagnozie funkcjonalnej jest najważniejsze, to to, że Państwo faktycznie funkcjonalnie oceniacie dziecko, czyli jesteśmy z nim dłuższy moment, 2 godziny, może 2 razy 2 godziny, może potrzeba dłużej wykonania na przykład kilku spotkań takich terapeutycznych, żeby w pełni ocenić funkcjonowanie dziecka. Tak to z reguły wygląda przy diagnozie funkcjonalnej, więc jakby musimy zarówno my uzbroić się w cierpliwość, jak i przekazać rodzicowi, że tak to może wyglądać. Ja bardzo często, gdy wykonuję wstępną diagnozę funkcjonalną, mam ten wstępny opis pacjenta, a później, jeżeli jestem z nim na terapii albo moi terapeuci są na terapii, to wtedy również ten opis uzupełniamy, czy możemy dodać dodatkowo jakby te obserwacje, tak? Czyli wtedy do pełnego opisu dochodzi funkcjonowanie już wtedy, kiedy dziecko pozna terapeutę, wtedy, kiedy pozna gabinet, wtedy, kiedy jest bardziej otwarte. To też może się zmieniać i wpływać na funkcjonalne patrzenie danej osoby.